Co oznacza wprowadzenie ceł?
No bo jeżeli te stopy procentowe zaczną spadać,
Trump chce zmusić przedsiębiorców.
jak dużą władzę ma jeden człowiek w polityce? No.
Trump jest człowiekiem ogólnie chyba dosyć zapatrzonym w siebie i zadufanym.
Ziomek od kredytów i Krecha na kwadrat zapraszają.
Witajcie.
Siemanko.
Kochani, witamy Was w kolejnym odcinku. Zmiana kolorów na czerwony oznacza nową serię.
Nową serię.
Śmiejemy się, że będziemy mieć zaraz więcej serii niż oglądających nasz kanał.
Dlatego musicie oglądać, subskrybować, zostawiać łapkę w górę, pozytywne komentarze, bardzo prosimy, bo inaczej algorytmy YouTube'a są dla nas niemiłosierne i nie pozwalają nam się rozwijać.
Żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje. Tak. Podsumowując te serie, które w ogóle już są na naszym kanale, pierwsza seria to jest ta seria taka edukacyjna. Staraliśmy się stworzyć dla Was taki kurs bardzo dokładny, dużo dokładniejszy niż na Instagramie. Polecamy oglądnąć, bo jesteście w stanie tak naprawdę przejść chyba przez każdy możliwy temat związany z kredytem hipotecznym.
Tam się jeszcze będą pojawiały informacje, będą się pojawiały nowe odcinki, ale zdecydowanie częstotliwość na tamtej serii będzie w tym momencie spadać.
Tak, będziemy starać się zaktualizować. No, pewnie niełatwa seria dla wielu osób, ale naprawdę jak ktoś lubi dłuższą formę i chce temat zgłębić dokładnie, to mieliśmy bardzo pozytywny od Was feedback, za co dziękujemy.
Nie jesteśmy w stanie wymyślać i chce się przygotować do kredytu hipotecznego, to warto.
Seria podcastowa, czyli kolor niebieski, ona zostaje z nami, mamy nadzieję, na dłużej. No i nowa seria Commentary, czerwona, czyli to, co się dzieje dokładnie.
Bieżące wydarzenia w Polsce, tudzież na świecie. Oczywiście nie będziemy pewnie mówić o rozstaniach celebrytów i innych dramach celebryckich.
A może Freak Fighty delikatnie przemycimy? <laughs>
Może, albo zaczniemy tutaj pomiędzy sobą uprawiać freak fighty.
Tak.
W głównej mierze będziemy się skupiać oczywiście na tych rzeczach, które są związane z rynkiem nieruchomości kredytowym, biznesowym, gospodarczym, czyli to, co u nas na kanale właściwie cały czas możecie znaleźć. I ostatnia rzecz na tytułem wstępu. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Otodom. Otodom, autor raportów Szczęśliwy Dom, Mieszkaniowe Mieć czy Być. Polecamy serdecznie, poświęcamy uwagę.
Największy portal nieruchomościowy w Polsce. Tam możecie znaleźć swoją własną nieruchomość.
Lecimy z dzisiejszym tematem.
Trochę się dzieje aktualnie na świecie, bo mieliśmy tutaj konferencję z prezesem Glapińskim.
Zaczniemy od naszego podwórka, dokładnie.
Tak, zaczniemy od naszego podwórka, a później poruszymy troszeczkę temat ceł narzucanych przez Donalda Trumpa i postaramy się zastanowić, jak może to wpłynąć właśnie na inflację w Polsce, a przez to też na stopy procentowe, bo no, świat póki co jest dosyć mocno ze sobą połączony. Zaczynamy od Jastrzębia, tak.
W tamtym tygodniu, dzisiaj mamy 7, kiedy to nagrywamy, mam nadzieję, że jak najszybciej się ten odcinek pojawi, Jastrząb wylądował.
Jastrząb wylądował. Inne odczyty.
Aktualnie trzy ostatnie odczyty inflacyjne są poniżej 5%, czyli mamy poniżej tak naprawdę oczekiwań tutaj Narodowego Banku Polskiego, więc teoretycznie mamy sygnały do tego, żeby móc myśleć, jak to pan prezes powiedział, o obniżce, a w zasadzie o serii obniżek stóp procentowych.
Teoretycznie tak. Wszystkie wskaźniki mówią o tym, że moglibyśmy o tym myśleć, natomiast pan prezes Glapiński podczas konferencji twardo stał na stanowisku, że na razie tych obniżek nie będzie. Ta konferencja i to posiedzenie właściwie RPP żadnych nowych obniżek nam nie przyniosło. Natomiast, co ciekawe, po konferencji miała miejsce sporo konferencji prasowych aktualnych kandydatów startujących w wyborach prezydenckich, którzy namawiali pana prezesa Glapińskiego do obniżki stóp procentowych. Między innymi pan marszałek Hołownia chwalił się, że wystosował pismo do pana Glapińskiego z prośbą o taką obniżkę. Oczywiście pan Trzaskowski również tutaj mocno...
Pan Glapiński otworzył koperty i stwierdził, tak, tak, to skoro prosicie, to obniżamy, tak?
Dokładnie.
No nie tak to niestety wygląda.
No trochę taka megalomania, nie? Że startujesz na...
Tak, no tu musi być większość, jeżeli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej, która decyduje o wysokości stóp procentowych, tam musi być większość, czyli ktoś wychodzi z wnioskiem i musi ten wniosek zostać przegłosowany.
Ale tu bym chciał jeszcze, kończąc wątek, bo to jest ciekawe, oczywiście wiecie, czy można to połączyć ze sobą, czy nie, tego nie wiemy, natomiast jest to interesujące, bo do tej pory Karol Nawrocki nigdy z żadną propozycją dotyczącą stóp procentowych oficjalnie nie występował i nie poruszał tego tematu na żadnych wywiadach, na żadnych konferencjach prasowych. Po ostatniej konferencji Karol Nawrocki również zwrócił się do pana Glapińskiego z prośbą o obniżkę stóp procentowych jako niezależny kandydat i nagle okazuje się, że pan Glapiński zaczyna chyba zmieniać powoli zdanie, ponieważ już w tym momencie wypowiedział się, że oni będą oczywiście jako Rada Polityki Pieniężnej posiadali szybciej prognozy dotyczące projekcji inflacji i jeśli te prognozy, które oni otrzymują powiedzmy początkiem maja, a do publicznej wiadomości podają powiedzmy w lipcu, jeśli te prognozy będą dalej potwierdzały tendencję utrzymania tej inflacji w ryzach, to jest możliwe szybsze obniżenie stóp procentowych.
Jako kandydat niezależny, no to tak samo jak i każdy. Tak, i tu konkretnie o czym się mówi? Wejdź w międzyczasie, Tomku, na nasz kalkulator rebrokers.pl. Tam też możecie umówić się na bezpłatne konsultacje kredytowe, tam też możecie skorzystać z naszego kalkulatora nadpłat. Postaramy się na liczbach konkretnie pokazać Wam, o jakich obniżkach w ogóle rozmawiamy. No bo jeżeli te stopy procentowe zaczną spadać, to po pierwsze mówimy bezpośrednio o obniżkach rat dla tych, co mają zmienne oprocentowanie i biorą nowe kredyty na zmienne, a też niższych stałych oprocentowaniach i lepiej liczonej zdolności kredytowej w bankach. O czym mówi pan prezes Glapiński? Jeżeli ceny energii nie wzrosną, to byłbym skłonny do bardziej odważnej decyzji, czyli 0,5 punkta procentowego, tam zaczął od 0,25, czyli pierwsza obniżka w maju, ewentualna 0,5. I teraz załóżmy sobie kredyt na 500 tysięcy złotych, aktualnie ze stałym oprocentowaniem, najniższe na dzień dzisiejszy to jest chyba już, proszę, dla zmiennego robimy jak się zmieni, no to załóżmy najniższą możliwą Marię 1,75,
Czemu zostałem? Nie, zróbmy zmienne. No tak, no zróbmy zmienne. 7,55 dzisiaj najniższy. 7,55 wychodzi w ING teraz oprocentowanie, to takie uczciwe można powiedzieć.
7,55, no to załóżmy, czyli 0, tak, 30 lat i 0,5 w dół.
30 lat, tak? No to mówimy
Jaką mamy ratę?
o racie, słuchajcie, wyjściowo dzisiaj, gdybyśmy brali taki kredyt, to by było 3513 zł i przewidywane odsetki do zapłaty przez 30 lat 764 754 zł. O tym też za chwilę jeszcze powiemy, ale to powiedzmy nieistotne teraz.
I co jak mamy obniżkę o pół punkta procentowego?
I teraz zakładamy, że pan Glapiński nam poluzuje majtki. 3343 zł i całkowity koszt kredytu spada do 703 594 zł.
Czyli mniej więcej 150 zł na racie. I to niezależnie od tego, czy zdecydujemy się na stałe oprocentowanie, czy zmienne, one powinny mniej więcej proporcjonalnie spadać, czyli
Dokładnie. Znaczy, jak się zdecydowaliście już na stałe, to wam nie spadnie, żeby tutaj jasność zachować.
no nie, ale pojawia się przestrzeń znowu do refinansowania, tak? Kolejnego, ponieważ
Refinansowanie albo dla osób, które rozważają branie kredytów ze stałą stopą procentową, no to też jest bardzo ważna informacja.
tak.
I słuchajcie, rynek zdążył już zareagować.
Poczekaj jeszcze, bo ja bym chciał skończyć ten temat, jakie są plany z tymi stopami procentowymi, a zaraz przejdziemy sobie właśnie do tego, jak reaguje rynek. Czyli pierwsza obniżka 0,5, kolejna tak naprawdę, o której mówimy, to kolejne 0,5, czyli mówimy o przestrzeni na obniżkę no, nawet o 1 punkt procentowy, tak?
Kolejne 150 zł.
Czyli jeżeli tu mamy 150 zł na takim kredycie pół miliona, to automatycznie 1% w dół to aż 300 zł na racie mniej. No już taki realny wpływ na podwyższenie chyba zdolności kredytowej, no bo te 1% no to już jest coś faktycznie mocno odczuwalnego.
Trzeba pamiętać o tym tak, że to będzie wpływało bardzo mocno na zdolność kredytową również. Także jeśli dzisiaj jej nie macie albo Wam trochę brakuje, to być może w najbliższym czasie okaże się, że ta zdolność kredytowa Wam troszeczkę wzrośnie.
No i gdzie zmierzamy? Dokąd zmierzamy? No bo rozmawiamy tutaj o obniżce stóp procentowych o 1 punkt procentowy. No i prezes Glapiński twierdzi, że zmierzamy w przyszłym roku do poziomu 3,5%, czyli tu mamy obniżkę o 1, da nam 4,75, później jeszcze o 1, czyli tak naprawdę możemy o te 700 zł tak naprawdę spodziewać się obniżenia raty w stosunku przy kredycie na pół miliona na 30 lat w stosunku do tego, co mamy, zakładając, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, a w dalszej części odcinka postaramy się rozkminić, co może pójść nie tak, a ten scenariusz również jest bardzo realny.
Liczyć tak. Gdzie się może sprawa wyłożyć? Dobra, słuchajcie, powiedzieliśmy, że zareagował rynek, więc tak, od dzisiaj możemy zauważyć tendencję niższych propozycji ze strony banków, jeśli chodzi o oprocentowanie kredytów ze stałozmiennym oprocentowaniem.
Dokładnie, no bo dalej to zmienne nam się nie zmieniło w żaden sposób, no bo nie mogło się zmienić.
Jeszcze nie.
Stopy procentowe po ostatniej konferencji są na takim samym poziomie.
Teoretycznie by mogło, no bo WIBOR tak naprawdę również konsumuje w pewien sposób oczekiwania rynku, tak?
Ale to już są takie różnice, wiesz.
I tu właśnie chcemy Wam w tym momencie przybliżyć dwa pojęcia i tak naprawdę dwa wskaźniki, które są kluczowe w perspektywie tego, żeby ewentualnie móc przewidzieć, co banki zaproponują w kolejnych tygodniach, jeśli chodzi o zarówno zmienne, jak i stałe oprocentowanie kredytów. Zacznijmy może od ważniejszego dla kredytobiorców, którzy rozważają stałozmienne oprocentowanie, czyli mamy wskaźnik IRS, Interest Rate Swap. I tutaj, żeby to Wam w taki bardzo prosty sposób spróbować wytłumaczyć, bo definicja, jak sobie ją wpiszecie w Google, może być lekko przytłaczająco przerażająca. Natomiast w bardzo dużym uproszczeniu ten IRS to jest taki wskaźnik, który próbuje pokazać, jakie są przewidywania rynku co do przyszłych stóp procentowych. Czyli na jego podstawie właśnie banki ustalają tą przyszłą wysokość kredytów ze stałozmiennym oprocentowaniem. Im wyższy ten wskaźnik IRS, tym prawdopodobnie będą droższe kredyty ze stałym oprocentowaniem. Im niższy ten wskaźnik IRS, tym będą prawdopodobnie te kredyty z oprocentowaniem stałym tańsze. I no, my sprawdzamy ten wskaźnik IRS, staramy się od czasu do czasu go sobie zweryfikować i faktycznie no 1 do 1 jak na razie.
No przede wszystkim banki i osoby odpowiedzialne w bankach za ustalanie stałej stopy na najbliższy okres sprawdzają ten wskaźnik i na przykład PKO BP zmienia stałe oprocentowanie codziennie, nie? Więc tam ktoś codziennie monitoruje sobie ten wskaźnik i ustala stałą stopę na dany dzień. ING zmienia raz na tydzień.
Co tydzień.
W każdy poniedziałek mamy przedstawione nowe stałe oprocentowanie, czyli ktoś już tam albo z samego rana w poniedziałek, albo jeszcze w niedzielę wieczorem sprawdza, na jakim poziomie mamy wskaźnik IRS i ustala na kolejny tydzień stałą stopę procentową. mBank na przykład ustala sobie jakieś tam okresy promocji, w zasadzie jest to kilka tygodni, jak się nic nie zmienia, to nawet trochę dłużej i oni czekają często do samego końca, bo chcą jak najniższe to oprocentowanie zaproponować i banki faktycznie chcą jakby w tym wszystkim, co się dzieje, zaproponować Wam jak najniższe oprocentowanie, więc czasami rozmawiamy z tymi osobami, które są za to odpowiedzialne, czekają do ostatniego dnia Na jakąś jeszcze dodatkową obniżkę tego wskaźnika i ona pozytywnie, jeżeli faktycznie spada, to pozytywnie wpływa to na wasze na oferty kredytów ze stało zmienną stopą, nie? I jeżeli sobie <laughs> zobaczymy, słuchajcie, co się wydarzyło tak naprawdę od wtorku, środy tamtego tygodnia, to mamy taką linię zjazdową, tak, linię zjazdową.
Wrzucimy Wam to tutaj gdzieś na ekranie, natomiast no zjechało bardzo mocno.
Tutaj nie wiem, czy to w ogóle widać, ale taka linia zjazdowa w dół, przez co tak naprawdę jeszcze w tamtym tygodniu BNP Paribas stała stopa 6,5, dzisiaj ING 6,75 i zaraz pewnie cała reszta banków za tym pójdzie.
I tak naprawdę, słuchaj, jesteśmy w tym momencie mniej więcej w punkcie, w którym znajdowaliśmy się w styczniu 2024 roku. To był taki moment, w którym ten IRS faktycznie znajdował się na najniższym poziomie od całej afery związanej z inflacją i podwyżką stóp procentowych, więc no napawa to powiedzmy optymizmem po bardzo długim czasie, kiedy ciężko było z optymizmem patrzeć na to, co się działo. Powoli, mam nadzieję, nie zapeszając, wychodzimy z najgorszej dziury i może będzie lepiej.
I to znowu powinno też tak pozytywnie chyba wpłynąć na rynek, bo ostatnio w ogóle, wiecie, my też sobie monitorujemy liczbę spotkań, które się nam omawiają, na które Wy się umawiacie w sprawie kredytu hipotecznego i faktycznie jeżeli sobie popatrzymy na marzec do lutego, no to mamy spadek o 30-40%, czyli tak naprawdę entuzjazm trochę spadł, trochę kończą się już kredyty na budowę domu, no bo już kto miał wziąć, to wziął.
Entuzjazm troszkę w narodzie spadł.
Niektórzy czekają jeszcze z nadzieją na wejście nowego programu, także my też czekamy na obniżkę stóp procentowych. Czy ona faktycznie nastąpi, to się okaże, no bo tu przejdźmy sobie do drugiego wydarzenia.
Jeszcze mamy FRA do omówienia, Przemek, także jeszcze się zatrzymajmy na chwilę bo powiedzieliśmy o IRS-ie, a jeszcze musimy sobie powiedzieć o FRA. To jest taki indeks, który będą sprawdzały szczególnie osoby posiadające kredyt ze zmiennym oprocentowaniem, Forward Rate Agreement, czyli taka prognoza właśnie, w jakiej wysokości będą stopy procentowe na przykład za 6 miesięcy, za rok i tak dalej. Więc ten kontrakt FRA służy do przewidywania właśnie wysokości stopy WIBOR, bo WIRON już w tym momencie przestał w bankowości hipotecznej funkcjonować. I tutaj też możecie sobie właśnie szukając informacji na temat FRA przewidzieć, czy raty kredytów ze zmiennym oprocentowaniem mają szansę na spadki, bo właśnie ten FRA będzie przewidywał wysokość WIBOR-u. Także zachęcamy Was. No i co, wynosimy się chyba już z naszego podwórka powoli i przenosimy się na rynek międzynarodowy, a właściwie szczególnie rynek amerykański. Niby daleko, a może się zaraz okazać, że wcale nie do końca tak daleko.
No tak, no bo rozpoczyna się swego rodzaju wojna handlowa. No i wszyscy się zastanawiają, dokąd to zmierza. Na razie mamy bardzo czerwono na giełdach i te spadki
Na giełdach. Też Wam tutaj wrzucimy największe giełdy.
są potężne.
Zaczniemy od WIG20.
Piątek i poniedziałek, no to krew.
No dzisiaj otwarcie minus 5 na WIG-u, tak? Na WIG20.
Tak. Temat z pozoru odległy.
A dopiero się giełda otworzyła, także masakra.
Tak, temat z pozoru odległy, no bo USA to niby nie jest nasza piaskownica, ale no jeżeli Trump tak naprawdę wprowadza cła, to nie tylko Ameryka kicha, ale i cały świat może się przeziębić. A więc
Tutaj ważne, żebyśmy chyba się zatrzymali, bo mam wrażenie, że nie każdy pojmuje, co oznacza wprowadzenie ceł, bo tak naprawdę widziałem już w necie, oczywiście wiadomo, że Amerykanów ciężko mierzyć jakąkolwiek miarą, natomiast jest mnóstwo już filmów w internecie, gdzie rozumowanie jest takie, że jeśli wprowadza USA cła, powiedzmy dla Unii Europejskiej czy Chin, właściwie to dla całego świata wprowadzili poza Rosją, co jest ciekawe, to my jako Unia Europejska zapłacimy to cło.
tak.
Tylko że to nie tak działa, bo cło zapłaci firma w Ameryce, która będzie importowała towary, czy z Chin, czy z Unii Europejskiej, czy no w obecnej sytuacji chyba nie ma co w ogóle wymieniać, bo z całego świata.
Czyli tak naprawdę jak rozmawiamy o cle na poziomie 25%, bo tam jest kilka różnych, nie będziemy już tak wchodzić mocno w szczegóły, to automatycznie pewnie cena tego danego produktu przynajmniej o te 25% zostanie przerzucona na konsumenta.
No prawdopodobnie importer zrobi to, co będzie musiał zrobić, czyli nie weźmie tego cła na siebie, no bo straci swój biznes, tylko przerzuci to na cenę towaru, tak?
Tak.
I tyle, o ile więcej cła on zapłaci, o tyle drożej będzie sprzedawał detalicznie później ten produkt, który został oclony.
Czyli czysto teoretycznie to tylko Amerykanom ceny wzrosną, ale no jak zachowuje się, no i już o tym się mówi, one mają być lada dzień mają być wprowadzone i mówimy tutaj już właśnie o takiej wojnie handlowej, czyli jeżeli my wprowadzimy cła na produkty, które importujemy ze Stanów Zjednoczonych, no to automatycznie ceny produktów tych nabywanych przez nas, no mówimy o Unii Europejskiej, jesteśmy częścią Unii Europejskiej.
Pod warunkiem, że nie wprowadzimy ceł kontrofensywy tak naprawdę, nie? Czy my to sobie możemy, my to sobie jako Polska możemy wprowadzać, nie? W sensie jesteśmy uzależnieni od decyzji unijnych i niewiele mamy w tym momencie sami do gadania.
Więc tak naprawdę w krótkim terminie wpłynie to negatywnie na inflację. Więc jeżeli my tu rozmawiamy o maju,
Wpłynie albo nie wpłynie, no to też tak ciężko powiedzieć do końca, czy w 100% w krótkim czasie wpłynie, no bo
wiesz co, może nie takim bardzo krótkim czasie, bo jakby w tym momencie jeszcze sobie powiedzmy
krótki czas to pewnie kwestia 12 miesięcy, nie?
są sklepy, no myślę, że nawet szybciej, bo póki co pewnie wielu, wiesz, tutaj wiele, wiele firm jest zaopatrzona w towary, jeszcze będą sprzedawać po tych starych cenach, no ale kiedy już będzie konieczność importowania tego nowego towaru, to te ceny zaczną rosnąć.
Albo druga teoria, czyli nie zaczną rosnąć, bo spadnie ogólnie jakby cały handel, tak?
Mniej handlu.
Czyli zwolni cały światowy handel, no bo
Tak, no bo mniej handlu to mniejszy popyt na surowce.
mniejsze ceny paliwa.
To znowu powinno kontrować tutaj nam kwestię inflacji, ale no już w trochę dłuższym terminie, więc wszystko zależy, która wersja tak naprawdę przeważy i w którą stronę ta inflacja.
Wszystko zależy od tego, co tak naprawdę Trump chce osiągnąć. No bo jedną z teorii jest to, że Trump chce zmusić przedsiębiorców, amerykańskich przedsiębiorców do maksymalnego przerzucenia się na rynek wewnętrzny, tak?
Bo
Czyli chce, powiedzmy, rolników, czyli firmy, które zajmują się produkcją żywności, przekierować totalnie nie na wywóz towarów za granicę, a na sprzedaż wewnątrz Stanów Zjednoczonych. Chce dzięki temu tak naprawdę obniżyć właściwie koszt pieniądza, no bo jest to taka teoria, i wzmocnić wartość obligacji. Dzięki temu do Fedu, do rządu federalnego wpłyną niesamowicie duże pieniądze. Jest to jedna z teorii. Inna teoria znowu jest taka, że Trump jest człowiekiem ogólnie chyba dosyć zapatrzonym w siebie i zadufanym w sobie, przynajmniej odnoszę takie wrażenie, jak go słucham. Więc kolejną teorią jest to, że przez nałożone cła amerykańscy przedsiębiorcy zaczną w pewnym momencie po prostu krwawić i mogą przejść w taki służalczo-poddańczy ton w temacie relacji właśnie wobec Trumpa, czego Trump pewnie byłby po raz kolejny, nie?
byłby zachwycony, tak. Natomiast no, może doprowadzić do naprawdę globalnej tutaj recesji i taka zabawa Trumpa może się skończyć źle. Dla mnie w ogóle to jest niesamowite, jak dużą władzę ma jeden człowiek w polityce. No w Polsce jest to totalnie, wiesz, tam, bo tutaj u nas jest to w ogóle niemożliwe, że wychodzi sobie prezydent i mówi, od dzisiaj mamy takie cła na takie towary, takie na inne i tak <laughs> naprawdę zmienia układ sił na całym świecie jeden człowiek.
W Stanach Zjednoczonych tak naprawdę, bo u nas nie. Podsumujmy sobie to jakoś, bo tak mam wrażenie, że tutaj powymienialiśmy trochę argumentów, ale żeby tutaj jasna konkluzja wybrzmiała, bo obie wersje, czyli wersja, w której mówimy, że może spowodować podniesienie inflacji, wzrost inflacji, i ta wersja, w której mówimy o tym, że polityka aktualna Trumpa może spowodować spadek inflacji, obie wersje mają sens.
Tak.
No bo teraz tak, w pierwszej wersji wzrost ceł, wyższe ceny importu i presja inflacyjna, zwłaszcza na elektronikę, auta.
Czyli krótkoterminowo mówimy o wzroście inflacji, długoterminowo raczej o spadku.
Możemy mówić tak. Czyli do 12 miesięcy, tak? No bo tutaj mówimy w takiej perspektywie, ale z drugiej strony, czyli znowu patrząc, no bo jest opcja numer 2.
Tak. Tak. Tak.
Nie wiemy, jak to się skończy. Czyli wyższe cła to mniej handlu. Mniej handlu to mniej produkcji.
Mniej produkcji to mniejszy popyt na surowce. Mniejszy popyt na surowce to tańsza ropa.
Tak.
Tańsza ropa to spadek inflacji. Oczywiście pamiętajcie, że my stosujemy tutaj bardzo duże uproszczenia w tym ciągu przyczynowo-skutkowym.
I staramy się pokazać Wam ten efekt końcowy tak naprawdę na polską gospodarkę, a w zasadzie na inflację w Polsce, a inflacja w Polsce przełoży się na stopy procentowe, a stopy procentowe przełożą się na Wasze raty i chcemy Wam właśnie ten fragment tej układanki tutaj ciągu pokazać w krótkim materiale.
Układanki tego ciągu pokazać. Słuchajcie, też no na pewno będzie miało bardzo duży wpływ też na to, co się wydarzy, reakcja przede wszystkim Chin, Unii Europejskiej, OPEC, no bo jako tutaj organizacja zajmująca się ropą, oni też będą na pewno reagować, tak?
Na pewno, no bo te ceny ropy też mogą być sztucznie w jakiś sposób gdzieś tam kształtowane.
Przez wydobycie lub też zaprzestanie tego wydobycia, tak?
Tak.
Więc no podsumowując, obie opcje jak najbardziej możliwe. Będziemy Was informować na bieżąco, co się będzie dalej działo. Postaramy się w ogóle, żeby ta seria, którą teraz oglądacie, pojawiała się jak najczęściej, bo chcemy, żeby to były odcinki krótkie, ale treściwe.
Dokładnie. Dlatego kończymy, żeby było krótko. Tak. <laughs> Dziękujemy Wam, jeżeli dobrnęliście do końca. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, żeby dać łapkę w górę, komentować. Będzie nam bardzo miło i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Cześć.
Dziękujemy za uwagę. Na razie, pa.